A kto to jest Ania, Trela?
Ale gdzie Ania?
Zapytaj Treli, co u Ani.
Aha, nie gadam już z Anią. No bo człowieku, była jakaś babka, co numer se pomyliła. I zacząłem z nią, chłopie, filtrować przez telefon.
Flirtować.
No, filtrować.
Filtrować to wodę możesz.
No tak.
Albo c***kę jakieś. <laughs>
Agatka u ciebie <laughs> przefiltrowaną?
Bo Agatka to ma...
A nie, bo prądu nie było.
Nie, Agatka ma teraz od powrotu ma codzienną flirtację. Nie wiem jak to na... Dobra, spierdalaj, nie wiem jak to wypowiedzieć. Codzienny filtr jest aplikowany, o.
Chciałem znegować to, co napisał ciebie Screen 33, bo my sobie tylko żarty robimy, ale na przykład Łukasz Tuszyński mógłby być do tego zdolny.
Tak, no, to akurat prawda.
A jak ci się podobało ogólnie?
W każdym meczu. No, tak, kurwa, po japońsku, jako tako, ci powiem. Ja się nigdy Azją nie jarałem i mnie nigdy tak jak... Właśnie zawsze się zastanawiałem, jak ludzie mówili, że jaki na przykład gdzie by chcieli pojechać, co by chcieli zwiedzić i zawsze wszyscy mówili o Japonia, Tokio, Tokio, a ja nigdy nie miałem jakiejś...
No ja też nie, ja też nie. No, jak to jest możliwe?
Do prawy jeszcze jeden.
Ta Japonia to bardziej chyba dla takich ziomków, co się jarają właśnie tak jak bandur, jakimiś Pokemonami, jakimiś takimi dziwakami, dziwactwem.
O, może, może. Ta Seba też nie, ale Japonkę by je... O. <laughs>
A wiesz w ogóle, wiesz jakie są najpopularniejsze buty w Japonii?
Jakie?
Japonki.
Dobre, dobre. A nie przepaliłem na początku.
A fury jakie były? No na tych zlotach nie, no te fury to rozpierdol jakieś ciężkie. Ej, a ty jesteś Ageta? <laughs>
Do CT, do CT, do S. Dżungla, dżungla był.
Dałbyś jej spokój, nie?
Ticket, ticket. Ticket.
Łapka.
Zero ma, zero ma po głowie CT. Dwóch CT, prawo, lewo.
Weź pakę choćby.
Czekaj, nie.
Nice. I już wygraliśmy.
Jeszcze jeden. Dawaj go, Maniek. Nice.
Ale my ich porobili, kurwa, co?
La zabawa, la zabawa!
Doładowując z kodem MOSKITO automatycznie dołączasz do giveawaya na te piękne skiny. Powodzenia! Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane?
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na CSGO Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe 2 zł oraz plus 10% do depozytu.
Ładnie na mózgi wygraliśmy.
Ty chyba jesteś Lamine Yamal.
On będzie tak zniszczony, stary. On se zniszczy karierę, nie?
A tam żadnej afery nie było, no. Wy nie chce dyma.
Czemu?
Nawet skazane.
Boję się, że mu palma odbije.
Dolny, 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 pomóż mi.
Dolny
Sorry,
Łącznik leży.
puma.
Oj, jebał.
ja jestem chory, delikatnie, wiesz?
Chyba drzwi mi z zawiasów jebał.
Ja wychodzę B.
Nie wiem, ja na A wyszedłem ogólnie, więc... No właśnie.
O.
Nie. Domek, domek.
Słyszał cię i on, ty jego i on ciebie słyszał.
No domek, domek.
O, ale tutaj! Ale to info, że już A zająłeś, to już miałem, jak zeskakiwałem, byłem w locie.
Ja wiem. Cisza na mapie była.
Tak.
Nie wiem, ja po A sobie biegałem.
Ale ja też powinien się go spodziewać, bo była rozbita ta drzewną.
Wypuść mnie na...
No. Pod schodami, pod schodami.
Nawet lepszy był niż tu Dawidem.
Leży.
O.
Pod schodami rakieta.
Leży.
I CT plec był.
CT1.
Dżungla.
Taka legendarna akcja była Dawida Rzeźnika.
A, ja wezmę bombę.
I on krzyczał jungle, jungle!
Pod konem jeszcze.
Nice.
Ja też poproszę jednego.
A wiesz, gdzie się urodziła Agata?
Gdzie?
W Bajorze.
Daj mi, jaka
To żeby się do niej dobić, to musiałeś się wpierdolić w niezłe gówno.
<laughs> Do tej pory. Oj.
Leży okno.
Oj.
Ej, ja B zająłem.
Jeszcze jedna rampa jest. Ale pakę mają.
Gdzie?
Na rampie.
Czekaj, wis.
No ja B mam. Idę na plec. Dżungla leży.
I te... Rampa jeden.
Ja wynajduję tą rampę, czekaj. Mam smoka ogólnie. Flesza też mam, mogę ci dać.
Palę prawo.
Daję flesza raz.
No smoke na bombę. O, prawo się pali.
Palił się.
Smokuję.
Prawo blisko.
Wyskoczył.
Nice.
Ładnie, profesorsko.
Nie wiem.
Dobrze, dobrze.
Profesorsko to rozegrane.
Pod konem.
Dwóch schody przebiegło.
Ej.
Jest kon.
AWP i...
No skąd ten frajer strzela?
Leży under.
Kon.
Leży kon.
TV uważaj. Drugi under teraz jest.
Schody leży, weźmy. Jamnik Gagata, kurwa?
Jeden biega w domku.
Standard, standard, standard wychyla.
Leży.
Leży. Schody.
Schody.
Tepnął. Rampa.
Dobrze.
Ładnie. A wy się zapisaliście w końcu do tej SEI? Trela?
No jest tam ta sala, ale mi się na razie tak szczerze nie chce grać, kurwa, w tą grę.
My właśnie jutro mamy oficjala.
Aha! Bo ty tam grasz z tymi awisami?
Ta no. Oni grali już i 1-1 mają, jak byliśmy w
Gala, gala, gala jeden.
Schody i dżungla.
dżungla. Jakim ja jestem
Musimy podejść pod B chodź.
Dwóch dżungla.
No niestety.
Ja musimy iść na mida.
No dobra.
<laughs> Murli, jak coś, ja jutro gotowy na SE.
Nie ma tego streama na pewno. No jest kon jeszcze.
A, on sobie wyszedł po prostu, kurwa.
A może kurwa, zagrajmy jak w pistolach, podejdźcie na cicho ten.
Bajors. Tak, właśnie mówić, możemy zagrać, no.
Dajcie tylko smoka okno i wy podejdźcie na cicho, my wam
Gdzie domkiem.
Daj pakę.
damy smoki. O, daję wam paka.
Daj pakę. Weszły.
Nie siedzą, nie siadły schody.
Nie, nie ma schodów, nie ma schodów.
Nie ma schodów, no.
Schody pikuje.
Ale schody.
Trzech konia.
Trzech, trzech tam.
To jeszcze dwóch, jeszcze dwóch!
I CT.
Ty, twoje, twoje. Oj, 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 oj.
A, 7 i 1.
2-0. A miałeś pistol?
A nie, to gala.
O, drugi kopciak?
Dobko. Nie da.
Jedzie. Góra znowu dalej.
Trzy plecy.
Rentę mam.
<laughs> Bo chuj, no.
Ty z Realem na maszynach w ZUS-ie kręcisz, czy o chuj chodzi?
Okno.
Kon może wyjeżdżać zaraz.
On będzie, no.
Kon, ja zaścignę.
Gala jedzie, gala jedzie.
Obity, kurwa,
Wali mnie.
Gala, gala, gala.
obity, zero ma. Ja.
Pakiet top mid macie.
Spróbuję okno.
Nie wiem, gdzie on spierdolił. Do prawej w konie chyba.
Zmienił broń. Czy nie?
Nie, to Borek.
I jeszcze tu jest SK, jeszcze tu jest SK.
Ta, ta.
To wejdź, Borek, idę, idę i chodźmy, chodźmy razem.
A wupa tu jest.
Schody przeskanujcie może.
Ej.
No to teraz...
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Przed smokiem, przed smokiem.
A mać, no przecież
A.
Ej.
mówił, że jest jeszcze jeden, a ty przebijasz tego smoka.
No to ci ja wiedziałem o tym. Ale ty mówiłeś wchodź, wchodź.
No chodź, ale zabił gościa z pleców, to po co mamy wchodzić na tego jednego?
Jak go zabijał, to ja już wychodziłem do prawej.
Nie no, kurwa, już mogliśmy wrócić normalnie, chuj, prawda, tam już żeśmy... Był dopiero w łączniku.
Okno do prawej. Wyleciał.
Kurwa, no teraz gry... Zapało im się w dupach już wszystkim nagle, kurwa.
Dasz radę plantować?
Frajerzy wszystko dojeżdżać nagle zaczęli, w pizd każdą rundę
Dziękuję.
No to ja rzucam smoka, ty wybiegasz.
dostawali.
Plantuj.
Pan idzie.
Plantuj, plantuj. Nice. Jak to ugrasz, 10 tysięcy złotych ci wysyłam. O Jezu, ale ci nie zależało.
Leży, chodźmy.
Nice, idę, idę, idę. Weźcie pakę.
Konie jeden.
A jeszcze jeden za WP, no nie no, oni double setup za WP na B.
No dostanę.
No patrz, i on stoi, no syn jebany, no.
Dwie AWP na B grają w tym samym miejscu. No jakbyśmy zraszowali B teraz na kałachach, to goście w stają.
Weź idź pod B, rzuć flesza, kurwa.
Smoka by dał.
Niesamowite.
Nie no, dobra. Nie no.
Dole.
Kiedy F1? Po tym meczu.
Okno lewo.
No, no.
Okno śpi.
Ja jestem frajerem.
Mida wychyla. Na midzie śpi.
Pod schodami, pod schodami. Pikuję rampę dalej.
Schody. Ma 1 HP, no.
Goni rampę?
Ta, 20 na tak. O, zajebana gierka.
No i masz.
No dobry.
Kona mogli gryźć.
Grajcie do 3 B w pierwszej. Smok do okna. Wyszedł mi. Gala.
Głęboko.
Bo cofa, paka cofa.
Leder, leder, leder.
A jest, Ama, zajmuje dżunglę.
I cofa.
Zajmuje dżunglę typ.
Ta. Ma zajętą dżunglę ten jeden. Plantuje. Leży.
Gdzie on plantuje, kurwa?
Nice.
I ten dżungla.
Dżungla. Dżungla, dżungla.
Nie wiem, wziął pak.
O, ale hedzik, ty.
O! Co?
<laughs>
Co?
Nie wiem, co to jest za gra. Nie kumam to.
A daj klipa potem, bo ja nie wiem.
No przecież on nie miał celownika na nim.
Jest taka zasada, że jak celujesz, to nie trafiasz, a
Ja.
Kobylak, Ageta, Ageta, Kobylak, biegnie ten Kobylak jak No ale to idź na Kobylak, a nie Kobylak w konie, kurwa.
jak nie trafiasz, to trafiasz. No idę, kurwa, idę, spokojnie.
No spokojnie, ostatnio wydymałeś bez gumy, bez oliwki.
Człowieku, to było tydzień temu. Ostrzegam cię.
Dalej, dalej boli. No i co teraz?
Pod rampą.
Wiemy.
Rampa, pałac, pałac, paka będzie, paka będzie, palcie od razu default.
O.
No, kanapka.
Kładzie paląca.
CT.
Robs,
Rops seta.
Dawaj schody wyjedźmy, schody wyjedźmy, jedźmy, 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 jedźmy.
Leży? Jeszcze jeden CT, CT, CT.
Śmietnik.
Wziął MP9.
Jak on się tam znalazł?
Blisko.
Nie smoguję tego nawet.
Złap to, złap to, złap to.
O k***a.
O, losy.
Nie.
Ja ale blisko było, blisko.
Spokojnie. Spokojnie, panowie, spokojnie.
Nie ma rampy. Mid za paczkami na kranie już. Mid za paczkami na kranie. Pałac tylko A może wyjść.
Pod konem.
Do mega!
Mówiłem, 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 mówiłem.
Wiem, wiem, ale ja kierę skręciłem, no jestem psem, powiedzieć.
Pod oknem, pod oknem.
Wyszedł to A?
Tu jeden.
Mógł wyjść. I ten Domega
Pod oknem.
No domek.
Jest domek. Cio.
Chuj zostało.
obity powinien być.
Ucieka. Uciekł.
O.
On do niego biegnie.
Stoi.
Musimy mu wyjechać na pizdę, ty.
Pakę pewnie on może.
Ławka, ławka. Ja muszę ładować.
Oj, oj.
Pakę mam. Musisz żyć. Nice.
Mógł coś dać, coś dać, coś dać?
Ja też potrzebuję.
Ja mogę, daję eskę.
Ja smokuję do Mai, pikuję rampę. A co mnie tak cofa?
Mogę w oknie.
Rampa był.
Teraz złapę dał, zakręt jeden.
Leży.
Paka.
Nie wiem, rampa chyba jeszcze jeden.
Zeskoczył. Rampa wychodzą. Default jest.
Kanapka, kanapka.
Wyż, wyż. Lewy.
I T-spawn musi dobiegać.
Pod drewnem.
Pakę mamy. Smokuję rampę.
Tylko ja to jest zasmokowane.
Rampa.
Leży.
Snajperka na schodach.
Spaliłem za boksy, AWP jest. Nie ma smoka okno.
Mogę ci dać tego głębokiego mojego flesza, Dawid, daję ci.
B, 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 jeden był.
Odwróć
No dawaj.
Palił się.
się, odwróć się.
Nie ma.
Under chyba jeden.
A nie, coś. A nie, to nam idzie.
Za boksami.
Wychodzi bez.
Wyskoczył bez już.
Domek B1.
Kable. Kable, kable.
No co jest ku...
Obity.
Graj czas.
Upsy bench.
I domek ostatni.
Domek.
Czekaj, Trela.
Wyskocz.
Nice.
Nice.
Tak, co? No.
Rampa. Pałac.
Wybieg Senia.
Trzy ja.
On.
Dół.
Zepnął chyba.
Masz to.
Jakby mnie nie obili jeszcze, ojej.
Ajajajajaj.
Gmajcie, grajcie to. Wyjedźmy z kona na mida. I z gali ja jadę z wiślarzem. I wam skolujemy. Kupcie sobie smoka, żeby się zgasić w konie.
Ram.
Rampa dostało.
Jedziemy.
Rampa jest.
Nice.
Że do boksami, czy nie?
Tak, no palak
Chyba.
Jedna rampa dalej.
gdzieś leciał.
Top mid, no. Dwóch, dwóch.
Swingnijmy, swingnijmy w trzech, z góry i z dołu. 3, 4.
No to dawać.
Nice. Brawo.
Nice, ładny dobry.
Dobrze.
Mid coś.
O, tam jeszcze jeden na blisko.
Pod B. Lewy, lewy, lewy.
Poniosło mnie troszeczkę, nie powiem.
Nice.